Hej, witajcie, no więc film miał być wczoraj, ale przez całą środę, mniej więcej do godziny 19, byłam święcie przekonana, że jest wtorek, że mam jeszcze całą noc, żeby wyedytować filmik, a potem zdałam sobie sprawę, że jest środa i miał być filmik modelinowy. Tak więc przepraszam, że go nie było. Jest to spowodowane moim roztrzepaniem i tym, że byłam święcie przekonana, że jest wtorek jakimś cudem. Nie wiem jakim. W każdym razie teraz pokażę Wam filmik, który miał być wczoraj. Nie jest to tutorial, ale są to porady, jak czyścić modelinę przed wypieczeniem. I są to trzy proste triki, które ja używam, żeby pozbywać się paprochów z mojej modeliny, zwłaszcza z jasnej modeliny. A więc zaczynajmy! No więc pierwszą metodą i najprostszą metodą są chusteczki dla dzieci albo papier nasączony wodą. Najlepiej wziąć chusteczki i przemyć ręce przed pracą z modeliną, tak samo jak przemyć miejsce, na którym pracujemy, aby pozbyć się wszelkich paproszków. Pamiętajcie tylko, aby nie wycierać rąk żadnym ręcznikiem ani niczym takim, ponieważ każdy ręcznik zostawi na naszych rękach, na naszych dłoniach takie drobinki, które potem przeniesiemy na modelinę. Więc należy albo nie wycierać ich w ogóle i pozwolić im wyschnąć, albo przetrzeć je czymś, co nie pozostawia paproszków. I radzę wycierać dłonie po każdym kolorze, zwłaszcza po ciemniejszych kolorach, i dokładnie wycierać je przed pracą z białym kolorem, ponieważ nawet jeśli nie widzimy na naszych dłoniach zabrudzeń albo innego koloru, to i tak tam zostaje i potem przenosimy to na jaśniejsze kolory. I chusteczki dla dzieci są moim trikiem, którego używam od samego początku i sprawdzają się bardzo dobrze. Tak samo do czyszczenia powierzchni po pracy z modeliną. Jeśli na naszej modelinie zostały paproszki albo odciski palców, jednym ze sposobów czyszczenia jest taśma klejąca. Sprawdza się ona przy większych rzeczach, które ulepiliśmy, albo przy kawałkach modeliny, z których jeszcze nic nie zrobiliśmy i chcemy je wyczyścić. Po prostu lepimy to, co chcieliśmy ulepić, albo bierzemy kawałek i przyklejamy odrobinę taśmy klejącej. Następnie ją odrywamy i zabiera ona z modeliny odciski palców, a także drobne paproszki. Przy bardzo zabrudzonej modelinie należy powtórzyć to kilka razy. I ostatnią metodą, której używam, jest to po prostu woda. Otóż bierzemy wodę do małego kieliszka, kubeczka, czegokolwiek. Następnie moczymy w niej palec i przecieramy naszą zabrudzoną modelinę. Starajmy się nie nabrać za dużo wody, ponieważ wtedy ta modelina zacznie się tak jakby lepić. A możecie również użyć patyczka do uszu, który również się dobrze sprawdza i Ta metoda pozwala na pozbycie się paproszków, a także odcisków palców i pozwala nam wygładzić modelinę i daje to taki świetny efekt i ona wygląda tak bardzo gładko, tak bardzo ładnie. I to jest bardzo dobra metoda, którą bardzo Wam polecam, tylko jak mówię, uważajcie, żeby użyć mało wody. I nie wiem, jak się sprawdza przy tańszych modelinach, w każdym bądź razie przy fimo czy premo sprawdza się idealnie. Ostatnią metodą, której Wam nie pokazałam, jest metoda lepienia w rękawiczkach. Ja tej metody nie lubię. Nie lubię nie czuć modeliny na swoich palcach. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Lubię czuć modelinę swoimi opuszkami, tak żeby jest mi wtedy po prostu łatwiej cokolwiek robić. Nie każdy lubi lepić w rękawiczkach, niektórzy lubią, inni nie. Oczywiście jest to opcja, którą możecie wykorzystać jak najbardziej. Polecam ją szczególnie do lepienia przy białych kolorach i polecam zmienianie rękawiczek przy kolorach, które bardzo mocno barwią, takich jak czerwony czy czarny. Ale jak mówię, jeśli używacie którejś z innych metod, metoda z rękawiczkami nie jest konieczna. I to były wszystkie metody, których używam do utrzymania mojej modeliny czystej przed wypieczeniem. Jeśli wciąż na Waszych wyrobach znajdują się jakieś paproszki, jest jeszcze metoda, jak wyczyścić modelinę po wypieczeniu, do której linka wrzucę Wam pod spodem w opisie. I na dzisiaj to by było na tyle. A za chwilkę będę edytować filmik z pisankami. Mam nadzieję, że jeszcze nie robiliście swoich pisanek, że tutorial Wam się przyda i pojawi się on dzisiaj w nocy, a na 100% jutro rano będzie gotowy. Więc jeśli będziecie szli w niedzielę robić pisanki, może Wam się przyda i spodoba, bo będzie to bardzo prosty sposób, który można wykorzystać bez problemu, który może zostać wykorzystany, o matko, nie umiem mówić dzisiaj, który może zostać wykorzystany przez każdego w domu bez problemu. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że te porady Wam się przydały i że spodoba Wam się jutrzejszy tutorial. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia jutro. Pa, pa!